No cześć, witam <clears throat> Was dzisiaj. Jest środa, godzina 7:30. <clears throat> Za chwilę wjeżdżamy do pracy, ale jak to u nas, ja zawsze muszę rano wypić kawę. Żona trochę później. Dzisiaj wypijemy kawę razem z ekspresem Jura na Micro <clears throat> 90 z kompaktem. Ja już wcześniej pokazywałem ten ekspres, wtedy piliśmy latte, dzisiaj strzelimy, nie, przepraszam, wtedy piliśmy espresso. Dzisiaj będzie duże latte, ale chciałem jeszcze Wam powiedzieć o systemie PEP. My tu puścimy teraz sobie już obieg. <clears throat> Zacznie się to dziać. Najpierw oczywiście idzie mielenie ziarna. Tutaj mamy w tym ekspresie, to jest chyba jedyna firma, która zastosowała ten system opatentowany PEP. To jest system ekstrakcji pulsacyjnej. Co to tak naprawdę oznacza? Oznacza to tyle, że <clears throat> uderzenie kubka wody idzie w takich postępach czasowych, czyli szybko, długo i z przerwami. Wydobywa to z samego ziarna kawy dużo więcej olejków aromatycznych. Słychać to przy właśnie robieniu espresso. Jest takie wrażenie, jakbyśmy co chwilę uderzali, tak? Dosłownie. Ja w pierwszej chwili myślałem, że jest coś nie tak z tym ekspresem, ale okazało się, że jest wszystko w porządku. No teraz poszła już porcja mleka z karafy. Ja sobie piję rano kawę w takich dużych szklanicach, więc robię latte, ale jeszcze później dodatkowo wzmacniam je dodatkową porcją espresso albo drugą kawą. Tak to mniej więcej wygląda. <clears throat> Teraz mamy przerwę. W ekspresie ekspres jest bardzo prosty w obsłudze. Można tutaj zrobić sobie samą porcję mleka. Tu jest funkcja cappuccino, latte. Tutaj mamy gorącą wodę, dwa rozmiary kawy. W ustawieniach na tym pokrętle są również funkcje grubości mielenia ziarna, ilości wody. Wszystko można sobie dostosować. To jest ekspres kompaktowy, ale tak naprawdę ma wiele funkcji. <clears throat> Teraz wyszło nam już latte. Porcja jest zaprojektowana około tutaj 250 ml, ale szklanka jest większa. Teraz oczywiście po każdym <clears throat> produkcie mlecznym on pokazuje taką funkcję płukania systemu mlecznego, żeby się przeczyścić. Jeszcze chciałem coś powiedzieć a propos <clears throat> właśnie spieniaczy. Dużo ludzi kupując ekspresy różne, DeLonghi, Saeco, ma później problem ze spieniaczem. Tutaj <clears throat> spieniacz mleka jest na zewnątrz, cały. Wszystko odbywa się w tej wylewce. Czyszczenie tego jest banalnie proste. To są jeden zawór, który się rozbiera, przepłukuje sitka. Jedyny problem, jaki mam, <clears throat> to dość często pojawiający się taki osad w tym silikonowym przewodzie, mimo tego, że jest przepłukiwany, czyszczony, ale to chyba tak naprawdę jedyna wada <clears throat> ekspresu. Można sobie z tym poradzić, bo wszystko przez Brodę System można zamawiać przez generalnego dystrybutora <clears throat> ekspresów Jura. Ona jest już gotowa. Teraz pakujemy jeszcze dodatkową porcję kawy.
I zaraz będziemy się mogli <clears throat> nią delektować. Tak to mniej więcej wygląda. No, taka porcyjka będzie na dobry początek dnia. Tak właśnie idzie druga porcja i będzie duże latte wzmocnione dodatkową porcją kawy dodatkowej. Teraz używam kawy Dallmayr 100% Arabiki. Tu jest bardzo duży wybór. Producent naprawdę się postarał, nawet są kawy z Etiopii, z Meksyku ostatnio kupowaliśmy. Bardzo fajne kawy. I ostatni rzut. Tak wygląda pięknie przygotowane podwójne latte. Dzięki za uwagę. Jak się podobało, łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji. W następnym odcinku będziemy rozmawiać o włoskiej kuchni. Zrobimy albo świeże pesto, albo przygotujemy odjechaną focaccię. Dzięki, trzymajcie się. My ruszamy zaraz do pracy, będziemy rwać zęby, czyli usuwać, wypełniać ubytki, leczyć kanały, no i szlifować korony zębów kliniczne pod korony protetyczne. Trzymajcie się.